W <clears throat> kolejnym filmiku. Zdecydowałam się na taki zestaw. Długo go składałam. Musiałam się upewnić, że wszystko dodaję, co chcę, co mi jest z pewnych względów potrzebne oraz co mnie po prostu intryguje, ciekawi. Chciałam już dawno, chcę sobie odświeżyć i w ogóle. Ale żeby mieć pewność, że to są dobre ceny, to są najlepsze ceny, bądź też w pewnym kontekście najlepsze, zaraz o tym opowiem. I chciałam się łapnąć na <laughs> darmową wysyłkę i z tym ostatnim produktem miałam problem. W sensie co dorzucić generalnie. To nie jest po kolei. Znaczy, w sensie ostatnim produktem jest ten Adolfo Dominguez. Doczytałam w ogóle, że jeżeli chodzi o markę Adolfo Dominguez, to ta wersja Asar, która jest teraz na testeryperfum.pl, że to przesunę, żeby było widać, to na Fragrantice jest osobno ona i osobno ta wersja w tym pięknym flakonie Asar, który kiedyś miałam, pokazywałam. Być może to są zbliżone kwestie, ale nuty chyba są dosyć podobne, ale nie sprawdzam dokładnie. Natomiast może być tak, że tam nie grało mocno gorzko neroli, a tutaj na przykład będzie inaczej, więc nie wiem, ponieważ tej nowej wersji nie znam. Na co się zdecydowałam? Mówiłam w innych filmikach, jak przedstawiałam, był ten przegląd, takie rozeznanie w ramach ofert i różnych okazji, nie okazji na testery perfum.pl, czyli jest to podstrona Dolce.pl, także sprawdzone miejsce od wielu, wielu lat polecane przez osoby, że tak powiem, z kręgu perfumowego i tak dalej. To jest ogólnie sprawdzone miejsce z fajnymi okazjami, cały czas są jakieś rotacje, także warto. I już od dłuższego czasu wiedziałam, że w świetnej cenie jest tam China Wine Nasomatto. Ja w tym momencie z Nasomatto mam chyba już tylko jeden flakon, ale ten jak sprawdzałam próbki, on jakoś tak zawsze nie do końca go mogłam tak porządnie sprawdzić i właśnie zawsze uważałam, że będę go mieć na uwadze, bo gdzieś był fajnie cenowo, a jest fajnie cenowo, bo normalna cena jest przynajmniej taka z 2 razy większa pewnie. Oprócz tego wzięłam sobie ten Cotton z Bordeaux w świetnej cenie. Jeżeli chodzi o nuty, ja mam pewne oczekiwania i ja już widziałam, że wspomniany jest po prostu sam zapach dobrze oceniany, ale mega ulotność, ale jest taka woda odświeżająca, natomiast ja znam zabiegi, które mi tę trwałość i tak dalej, parametry nośnie wszystko wzmocnią, także mi chodzi tylko o efekt, a ja sobie już odpowiednio zadziałam. Wzięłam też ten Chantal Thomas 211, ponieważ były takie opinie chyba na stronach obcojęzycznych, które mnie trochę zainteresowały. Ktoś wspominał o pewnym podobieństwie do pewnego unikatu Givenchy i jakby pewne te różne informacje spowodowały to, że biorąc pod uwagę cenę, stwierdziłam, że muszę ten zapach poznać. Oprócz tego ten Rocha, czy Rocha Tocat, które kiedyś miałam, zresztą to taki był Miałam trochę wypadek z tym flakonem i z korkiem. W każdym razie w fajnych cenach się trafia. To jest jeszcze taka właśnie te lata 90. zamknięte w butelce, także stwierdziłam ten efekt, to wrażenie, że ja muszę ten zapach sobie nabyć, odświeżyć. Zawsze chciałam sprawdzić do Kadii, jest średnio dostępna. W ogóle ta marka jest ciekawa, jeżeli chodzi też o flakony. Ta marka się pojawia w Douglasie, pojawia się na lotniskach. Taki orzeźwiający w takim seledynowym, jaśniutkim, takim kryształowym flakonie zapach, na przykład trafia się na lotniskach, takie orzeźwienie na upał, w ogóle super zapach, <laughs> na przykład jak ktoś, nie wiem, leci w ciepłe miejsca, to po prostu ten zapach może być takim po prostu mega świeżym, cudownym orzeźwieniem. I ogólnie też sobie wzięłam właśnie na ostatni element, żeby to właśnie mieć darmową wysyłkę, to właśnie zapach Adolfo Dominguez, który był wspomniany, bardzo dobre opinie, właśnie takie niesamowite orzeźwienie, takie po prostu ochłodzenie, wilgoć i po prostu na upały. I coś takiego też chciałam koniecznie tutaj dodać. Także są tutaj różnorodne zapachy. Od razu mogę powiedzieć, że to nie są w przypadku wszystkich zapachów najniższe ceny. Tokat tanio, Nasomatto tanio, na przykład Alberto można trafić z 2 zł taniej na Allegro z wysyłką Smart. Chantal Thomas też można trafić ciut taniej. Tylko chodzi o to, że tu bym zaoszczędziła 2-3 zł, tu bym zaoszczędziła powiedzmy 2, to jest około 5, a wysyłkę skasowałam dorzucając to, także tutaj po prostu się o tyle kalkulowało, że nawet jak są ciut droższe, to po prostu wysyłka się wyzeruje, także siłą rzeczy trochę to na koniec wychodzi tak mniej. Poza tym akurat testery perfum.pl są takim miejscem, które dorzucają ogólnie dużo próbek w ogóle dodatkowo. I to różnego typu próbek, znaczy zapachowych, ale różnego typu, to niekoniecznie mogą się trafić na przykład jakieś próbki wcześniejszego mainstreamu. No, różnie to bywa. W każdym razie z takimi zakupami na Allegro to różnie bywa, z tym dorzucaniem próbek. Natomiast tutaj faktycznie zawsze w tych paczkach mam różne próbki. To czasami jak jakieś mam próbki mainstreamu, to właśnie się okazuje, że to są właśnie na przykład próbki z tych zamówień z testery perfum.pl. Także ja sobie to zaraz zamówienie dokończę. Może przedstawię jeszcze dokładnie, jak te zapachy się prezentują i ceny. Wzięłam wersję 120 ml za 72, ponieważ była też wersja 100 ml za chyba 69 czy 8. Także za 4 zł więcej, 20 ml więcej, także <laughs> nie było się nad czym zastanawiać. Jest to linia Agua de Bamboo, czyli woda bambusowa z marki Adolfo Dominguez, hiszpańska marka, zapach z 2011 roku. Takie nuty odświeżające: bambus, yuzu, lotos. To jest na dwóch <laughs> miejscach tutaj. A ta Roma w końcu była tak, ja Romę trafiłam trochę taniej na Allegro. W takim miejscu sprawdzonym, które też będzie przeze mnie robione w formie takiej jakby testery perfum, jak Makeup.pl, jak Allegro, sprzedawca Skarbek i właśnie tak samo będzie ten sprzedawca, właśnie takie rozeznanie, jakie tam okazje można utrafić, a tam można utrafić okazji perfumowych bardzo, bardzo dużo.
Bo ja się skusiłam tylko na Biagiotti Roma, natomiast tam było dużo różnych innych, ale po prostu ja muszę przystopować, ponieważ tak mnie wzięło na ten na przykład dawny mainstream, takie właśnie jeszcze perełki mainstreamu, ten klimat lat 90. w mainstreamie i tak dalej, te dawne katalogowe i w ogóle za bardzo mnie już znowu wzięło, bo był już taki okres, że tylko właśnie składniki, tworzenie, tylko właśnie był taki szał na te filmiki perfumista, artysta powołań, ta seria. Teraz to nie chodzi, że ja już przestałam nagle tworzyć, ale po prostu mam takie rzuty w sensie rozszerzania swoich tych horyzontów perfumowych, tego doświadczenia, tego wszystkiego, bo tworzenie rozwija, bo poznawanie składników rozwija, bo porównywanie, wszystko, tworzenie, zamysły, realizacje jak najbardziej, ale też poznawanie wielu takich właśnie nieodżałowanych różnych zapachów, pewnych unikatów, pewnych dawnych zapachów, również katalogowych, po prostu te dawne katalogowe to był taki poziom, taka jakość, ten pochłaniacz w końcu <laughs> wyłączyć, momencik. Gdzie tu się pauzuje? Chyba zostawię, nie wiem, kurczę, bo idę z tym, bo ja nie wiem, gdzie tu się <laughs> pauzuje. Zaraz coś nawyrabiam, więc wolę nie ruszać, bo tak spauzuję, że się wyłączy. W każdym razie, dobrze, idźmy dalej, więc tutaj mamy takie nuty. Zaraz jeszcze tylko pójdę wyłączyć ten pochłaniacz. O, w tej kuchni ona jest taka pusta teraz, póki jeszcze nie ma stołu i tak dalej, że po prostu takie echo się robi. Także w ogóle to się będzie fajnie, <laughs> będzie pewnie takie przejście właśnie na taki dźwięk, że takie właśnie bardziej echo, teraz już tutaj nie. W każdym razie, jeżeli chodzi o markę Berdoues i ten zapach Cotton, linia 1902, nie wiem, jak się wymawia dokładnie nazwę tej marki, jest to w ogóle woda taka bardziej odświeżająca, kolońska. Takie mamy nuty. Powiem szczerze, że mnie zainteresowało trochę w ogóle takie, nie powiem, że specyficzne, chyba jednak spauzuję na chwilę. Powiem tak, bo tutaj masło irysowe, mirra, jednocześnie takie odświeżające nuty. No, powiem tak, jaka to będzie bawełnianość, <laughs> nie wiem, bo też są słodkie nuty. Zobaczymy. Zobaczymy, co my tam jeszcze mamy. Właśnie ten Chantal Thomas 211 z 2020 roku. Nuty są bardzo skrótowe, liczi, róża i benzoes. W ogóle Ungaro chyba nie przeglądałam, a dlaczego? Nie wiem. Więc sobie tutaj tylko popatrzę, co tu jest. Ungaro. Nie wiem, jak to się stało, ale i tak mało tu rzeczy. Także idę z powrotem do koszyka. Nasomato. Jest to ekstrakt, jest to zapach z 2008 roku. Powiem, nuty drzewne, róże, piszą pudrowe. Powiem szczerze, <laughs> ja bym tego zapachu tak, ja go widzę inaczej niż te nuty, ale jeszcze sobie będę sprawdzała. Tak patrzę, co tu dopowiada, bo może akurat coś skoczy na stronę, czego ja nie sprawdziłam, coś nowego wskoczy.
I właśnie to Cat. Ten zapach właśnie lata 90. Flakon, ciekawy zresztą flakon Rocha, chyba tak się wymawia nazwę marki, z 94 roku zapach. I teraz co my tutaj mamy? Bergamotka, frezja, geran, no nuty są przeładowane, takie, no powiem szczerze, takie konkretne <laughs> zestawienie mocarnych nut. I takie bogactwo składników i właśnie ta dawna szkoła perfumiarstwa. No, będzie tak ekran wszystkich w tak chodzę z tym telefonem, co chwilę gdzieś chodzę, nie chodzę. W każdym razie, więc pewnie będzie słychać różne, <laughs> że tak powiem, rozchodzenia się mojego głosu, dźwięku i tak dalej. W każdym razie nut jest bardzo dużo, bo i nuty ciężkie w bazie, kwiaty różne, nawet ta głowa jaka jest po prostu, jest i frezja, i geranium, i zieleń, bergamotka. Nuty kwiatowe różne, no i w bazie mamy ambra, paczula, piżmo, wanilia. <laughs> Powiem tak, to jest tak trochę moich nut, trochę nie moich. No z takich nie moich różnie u mnie z orchideą, różnie u mnie z konwalią, różnie u mnie z ambrą, z wanilią raczej średnio. Dobrze, że cedrowanie sandałowe, bo to już bym miała zestaw idealny. W ogóle ja sprawdzałam tutaj ten kaszarela, bo kaszarela to jest klasyczne. No tutaj, a tu w ogóle chyba jest najlepsza cena na Lulu. Bo tam była za 90 chyba 30, jak pokazywałam ten asortyment z Allegro. Tutaj jest za 50 ml 95. Chyba lepszej ceny na ten już unikat kaszela nie można znaleźć. Tutaj też mamy niezłe <laughs> przeładowanie nut. Nawet może jeszcze bardziej. Nawet w ogóle tak tutaj poszalei dwa razy sandałowy jest w bazie. <laughs> Ktoś tak pisał nutę, że trochę już poszło w stronę przesadzono, w każdym razie oczywiście. Ale tutaj mamy taką nutę strączyniec. Nie wiem w ogóle, co to jest. Tak jak zawsze te wszelkie nuty kojarzę, to powiem szczerze, <laughs> aż muszę sprawdzić, co to jest ten strączyniec. Tak wygląda, ale właśnie kwestia, jak to pachnie, bardziej mnie interesuje. Może napiszę zapach? No nie wierzę. <laughs> Kwiaty strączyńca, aż sobie zrobię screen. Pachną jak popcorn. Powiem tak, biorąc pod uwagę, że ostatnio właśnie tak myślałam, że mi jest potrzebna nuta popcornu w zapachach tworzonych, to teraz jak to przeczytałam, no to ja muszę teraz szukać jeszcze, czy można zdobyć jakiś składnik z strączyńcem. Ciekawe, ciekawe.